Witam na dzisiejszym spotkaniu z cyklu Książeczki z górnej półeczki. Dzisiaj chciałabym dzieciom przedstawić przygody Basi.
Gdy cała rodzina Basi choruje, a z Basią jest tak źle, że tata decyduje się zawieźć ją do szpitala. Dziewczynka jest przerażona, szpital nie brzmi jak przyjemne miejsce. Okazuje się jednak, że strach ma wielkie oczy, a pobyt w szpitalu może być całkiem znośny, szczególnie wtedy, gdy Basię odwiedza ulubiony stryj Grześ, a sąsiadka z sali lubi te same gry. Basi rusza się ząb. Mały Franek podjada słodycze, a tata dawno już nie był u dentysty na wizycie kontrolnej. Mama zarządza rodzinne wyjście do stomatologa. Dziewczynka bardzo się boi wyprawy, ale tata chyba jeszcze bardziej. Czy dentysta okaże się tak straszny, jak go malują? Po co mamie laptop i te wszystkie książki? Czy jeśli spędza cały dzień przed komputerem, to znaczy, że już nie kocha swoich dzieci? I kim jest szowinista? Odpowiedzi na te wszystkie pytania pozna Basia w książeczce Basia i mama w pracy. Basia i przedszkole to opowieść o dniu, który zapowiadał się wyjątkowo nieciekawie. Basia jest w kiepskim humorze z powodu złej pogody i nieobecności przyjaciółki. Jednak okazuje się, że nawet najgorszy dzień może się okazać dobry, jeśli zmienimy do niego nastawienie, a deszcz nie przeszkadza, gdy mamy z kim się bawić.